Cześć, siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj magnes. Odwiedziłem takie miejsce, gdzie chyba rok czy dwa lata temu było, tory były remontowane i jest taki stary nasyp z magnesikiem. Oczywiście śmieci już, już jest, także biorę, ale raczej będę je zbierał w drodze powrotnej. Zobaczymy, czy coś się tu kryje. Tak szczerze mówiąc, najechać magnesem na, na jakiś złomik też trzeba mieć trochę szczęścia, ale nieraz jest coś dużego. O, już cały magnes zaklejony pyłem. Jakiś gwóźdź. Dobra, lecimy dalej. Szczerze mówiąc, to myślałem, że... O, mam, zobaczcie. Ha! Widzicie to? Śruba kolejowa. Chociaż to bardziej niż śruba, to wygląda na jakiś na jakiś gwóźdź. Nie wiem, jeżeli wiecie, co to jest, to dajcie znać, ale widać, że już rdza bardzo to zniszczyła. Dobra, nie da mi powiedzieć, co chciałem powiedzieć. A chciałem powiedzieć, że tutaj się chyba raczej super daleko. O, myślałem, że coś jest. Nie, zaczepiłem o coś. Że tutaj się chyba super daleko nie da przejść. Myślałem, że będzie więcej tego terenu do przejścia. Kiedyś tak było, ale nie było tak zarośnięte, jak jest teraz. Szukałem też troszeczkę torów opuszczonych niedaleko. No, jakieś tam miejsca odwiedziłem, ale, że tak powiem, strasznie wszystko zarośnięte jest. O, tutaj widać jakieś zwierzątko. Wygląda mi to chyba na sarnę, chociaż znawcą nie jestem. Co to jest? Ja myślałem, że kawał złomu to jakaś guma. Jakiś pewnie podkład gumowy. Czy gumowo-plastikowy, bo taki dość twardy jak na gumę. Tutaj kolejna jakaś, jakaś guma.
Dobra, idziemy dalej. Oho, na oko. Zobaczcie. O kurczę, jakie ciężkie. A ja chyba nawet wiem, co to jest. P K P. I to wygląda na... Nawet to chyba to jest dokładnie, nie tylko, że mi wygląda. Na taki kosz na śmieci, który jest w przedziałach. No fajne znalezisko. I to na oko, bez magnesu. Ha, nie spodziewałem się takiego czegoś. Muszę się jeszcze zastanowić, czy to zezłomować, czy to zostawić. To raczej jakieś stare nie jest. Do tej pory to jest w pociągach, raczej w tysiącach sztuk. Także żaden, podejrzewam, rarytas, chyba że się mylę, to mi dajcie znać. Ale jak znalezisko, to uważam, że bardzo fajnie. Dobra, leci do torby. Czyli mamy tak. Z większych fantów oko magnes jeden jeden. Muszę sobie kiedyś taki pojedynek zrobić. Na oko i na magnes. O, już mam jakiś, jakiś plan. Tylko muszę znaleźć fajne miejsce. Plan na któryś z filmów. Myślę, że możecie się już domyśleć, co to będzie za film. Mam tutaj hopę. Tulipanik. Myślałem, że tulipany już przekwitły. Ale jak widać, w niektórych miejscach jeszcze cały czas kwitną. No i tego strasznie dużo. Tych gumowych podkładów i tam czegoś. No oczywiście śmiecie to mnie lubią bardzo. I tutaj widać, że jakieś zwierzęta przebiegają. Raczej ślady były sarny. No szkoda, żeby się pokaleczyły. Lecę dalej, jak coś.
No i takim oto akcentem zakończę chyba tą przygodę. Tu jeszcze kawałek szkła. Butelka plastikowa. Nic ciekawego nie ma. Tutaj dopiero jakieś śmiecie. O, ale tutaj widać. Nie wiem, czy to będzie widać, tak szczerze mówiąc. Jakieś części samochodowe. Tak jakby z tej skarpy, bo tu jest taka nieduża skarpa, były zrzucone, także no nie ma szans, żeby tam przejść, bo tu jest jeszcze rów zarośnięty. Bez sensu ryzykować. Ale tereny naprawdę, tory, las. Fajna jest ta ścieżka. Myślałem, szczerze mówiąc, że coś więcej może się trafi znaleźć. Jakieś pozostałości po... O, tu jeszcze butelka, nie widziałem jej, aż dziwne. Myślałem, że się trafi trochę więcej pozostałości po remoncie. Ale albo mam konkurencję, albo naprawdę ich nie ma. Przejdę jeszcze kawałek. O, kawałek trampka. Powoli, powoli tą torbę uzbieram. O. A to co to jest? To mi trochę wygląda jak zguba jakiegoś maszynisty. Zapewne Artur z Kaniowa będzie wiedział. Dobra, nie wiem, czy ja to mogę pokazywać, także nie będę tego pokazywał. Może to jakieś tajne dane. Standardowe znalezisko dzisiaj.
No i co ja tu mam? Jakaś kuleczka. Coś się zaczyna dziać. Jakaś podkładka czy sprężyna kolejowa. Chyba kolejowa. I kosmiczny pył. Dobra. Teraz już poważnie wracam, bo coraz ciężej. Zobaczymy, co się trafi w drodze powrotnej. Co magnes ominął, a podejrzewam, że ominął na pewno bardzo, bardzo dużo. Wracam. O, kolejny pociąg jedzie akurat. Okej. Zawiało. I co? Pierwsza śruba kolejowa, ale nie mogę powiedzieć, że znaleziona magnesem, bo znaleziona na oko. Także magnes, oko dwa do jednego. I standardowo o, podkładki. O, i wracam, niby sprzątam, a i tak znajduję śmiecie, także chyba nigdy nie wysprząta się tak w stu procentach, ale nie ma tego złego, ja tu jeszcze wrócę, także nic straconego, nie tym razem to następnym, ale będzie wysprzątane. Na ogół tego nie robię, bo nie bardzo lubię, ale jest. Proszę bardzo. Przy samochodzie rozbierałem śmiecie do pełna praktycznie i się zawijam, żeby nie było żadnych spekulacji, że robię to wszystko tylko pod publikę. Nie. Robię to, bo lubię. Tłumaczyć się nikomu, że tak powiem, nie mam zamiaru. Ale jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, dajcie suba. Do zobaczyska, na razie, cześć.